Koledzy z internetu 41, mamy 9 października. Jest Cezary, jest Artur.
41 rok.
Co?
No jeszcze 2 lata przed Kurskiem. I wpierdol pierwszy.
O czym ty pierdolisz, człowieku?
No jak jeszcze Hitlerowi dobrze szło, ale jeszcze 2 lata w 41.
Ale kiedy? Ale co ma 40, 41 numerek?
No 41 rok.
Aha.
Za 2 lata dostanie wpierdol pierwszy.
Jakim ty bażantem jesteś. My przed programem jeszcze rozmawialiśmy trochę o sekcie, zamknij ryj.
3 sekundy. No pięknie.
Pieniądze. Lokowski, jojec sam mordę zamknij.
<laughs>
W Polsce nie, to nie jest dobry pomysł, żeby w Polsce tak uciekać do końca od tego Jezusa, bo tylko pod krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska będzie Polską, a Polak Polakiem. W sensie nie dostaniesz w pierdol wtedy, bo możesz się tym krzyżem zawsze zasłonić.
Mhm.
Generalnie tak może kupić sobie taki srebrny albo złoty łańcuszek z krzyżykiem i go mieć przy sobie.
Na zaś?
No, tylko czy ci nie wypali?
No zaś.
Jak przyjdą walić do drzwi?
Wezmę w rękę.
No i ty wtedy just it was a prank, bro!
No ale że co, jakieś kato komando przyjdzie cię tam zaaresztować?
No tak, no.
Myślisz, że
No Rydzyk ma swoich chłopów do bicia na bank.
No na pewno.
takie czasy przyjdą?
Myślę, że odwrotnie jak już to, że znowu będzie katolików napierdalać.
Jak przecież wkładali te flagi, te LGBT na krakowskim przedmieściu, to tam przecież byli ci rycerze Chrystusa, czy jak oni się tam
No. I chcieli tam ich
No.
nazywali.
mieczem ciąć?
No nie, ale były łyse chłopy, człowieku, z
Rożnąć?
Tak.
kajdanem i mieli na koszulce tam, wiesz, rycerze
Mhm. Rycerze, aha.
No i te wielkie herby tam.
Chrystusa. Tak.
Czarek słusznie zauważył, ktoś musi nimi sterować.
Znaczy musi, nie musi, no.
Nie, na pewno jest centralne sterowanie tymi grupami.
Kimi? Czym?
No ale może być
Którym?
No, żołnierzy Chrystusa.
stowarzyszenie, no tak jak...
Ale jest cała ta młodzież wszechpolska i tak dalej. Słyszałeś w ogóle o czymś takim, żeby kogoś tam najebali? Ja ostatnią taką akcją, że kogoś pobili, to była, że typ pisał coś sprayem właśnie chyba na Barbakanie i ktoś mu wpierdolił przy okazji. Coś tam.
Ja byłem kiedyś na wczasach nad jeziorem koło Wieliczki latem i w takich domkach drewnianych, góralskich.
No.
Drugiego czy <laughs> trzeciego dnia pobytu nagle przyjechała ekipa jakieś 15 do 20 osób. Zajęli 3 domki zaraz obok mnie, z mojej prawej ręki. No i to była młodzież wszechpolska. Codziennie rano robili sobie apele, zbiórki.
No i co? Awanturowali się, robili ci krzywdę?
Nic.
Czułeś się źle jako homoś?
Nie. Nie, to...
Co? Ty jesteś sam takim nacjolem ukrytym. Ty jesteś za każdym, kto chce komuś w pizdę dawać. Jak ktoś chce bić, to ty jesteś za nim. Jak na przykład Antifa podpala samochody, to ty mówisz, dobrze, niech się pali. Jak biją jakiegoś geja, to też mówisz, dobrze, dawno nie dostał.
No on?
No co ty?
Nie. Czy nie? Nie, no nie mówisz.
Nie.
On geja nie.
Geja nie, no może geja nie.
On jest pacyfista, ale jakby właśnie dać mu karabin, to by strzelał.
Ale jak ktoś dostaje, to się cieszy.
Jak widzę obrazki na przykład gdzieś tam z Paryża najczęściej, jak pokazują te po kolejnych wojnach ulicznych spalone samochody.
No. To cieszysz się.
Nie, wiesz, jak ja mam, sobie to niedawno uświadomiłem, jakie mam myśli w głowie.
Uśmiechać się.
Patrzę na te obrazki i żal mi samochodów i ich właścicieli. No wyobraź sobie, że tydzień wcześniej kupiłeś sobie nowego Forda w salonie za tam 80 tysięcy i ci go kurwa rozdeptali i zjarali. No kurwa.
No wyobraź sobie, że masz sklep i ci kurwa wrzucają koktajl Mołotowa, przychodzisz rano, masz takie: Boże kochany,
No to w ogóle... To już tak.
Co teraz?
co muszę to sprzątnąć?
No to...
Co teraz?
A jakbyś miał stary samochód, ale był ubezpieczony i tam on wart jest 3 złote, ale ubezpieczenie dużo. I ci palą i masz takie jest.
No nie, to jest niewykonalne, co powiedziałeś.
Niemożliwe?
Bo ubezpieczając stary samochód, to jest warty tyle, ile jest warty, czyli nigdy dużo.
Dlaczego?
My ubezpieczają...
Albo właśnie ci się zepsuł, jest ubezpieczony, ale się zepsuł i masz takie ja pierdolę, czego naprawiać, grata i nagle
No.
No to w te...
przychodzi jakiś taki i rzuca tym koktajlem i w twój samochód. I masz takie kochany!
No to
No to jakiś Indianin jest?
Tak, to był Indianin. I ty mówisz dziękuję, on ci w mordę daje i ucieka.
tu akurat... A jakby mi dał w mordę, to bym wyrwał jakąś płytkę chodnikową i go zajebał.
Taki jesteś?
No.
A jak ja bym ci dał w mordę?
Po pierwsze nie dałbyś, bo mnie kochasz, a...
<laughs> Co?
Jak on już ci zajebał w pysk z 15 razy, spokojnie, jak się znacie.
Od kiedy ja cię kocham? To, że ty mnie kochasz, to nie znaczy, że ja cię kocham. To nie odbija się.
I też przy okazji nie jest moim kolegą.
Gdybyś była teraz taka sytuacja, tak z dupy, nie? Że siedzimy któregoś tam dnia, nie mówię, że dzisiaj, ale siedzimy i nagle Artur dostaje jakiegoś szału i spuszcza ci w pierdol, tak z zaskoczenia, to jakbyś spojrzał na to obiektywnie, nie mógłbyś mieć mu tego za złe, bo się szale mniej więcej wyrównały.
Ale tobie to samo.
No, ale ja nie jestem, ja zadaję ludziom cierpienie psychiczne na ogół, nie fizyczne.
No to jest gorsze. No i to się odkłada.
No to ma rację Czarek.
Tak, że gorszy, to czy ja jestem gorszym kutasem? To mniej mi trzeba w pizdę dać w takim razie.
Że bombę.
Pamiętasz, jak opowiadałeś, że miałeś problem z ludźmi? Ty miałeś jakichś współlokatorów chyba, współlokatorów, co cię tam wkurwiali?
A, no.
O jakie kurwy.
<laughs>
Ale no to opowiedz tą historię.
Mieszkanie było ogromne, dwa bardzo duże pokoje, ogromna kuchnia, mała łazienka. 2 miesiące mieszkałem sam i było mi fajnie. Natomiast potem wyszło tak, że no dałem ogłoszenie, że tam drugi pokój wolny, ale dałem tam u siebie na fejsie, żeby tam bardziej jakby po znajomości, albo żeby chociaż znajomy znajomego się odezwał.
No.
Wprowadzili mi się po tygodniu, znaczy po tygodniu ich mieszkania. Ja wracam do domu i akurat trafiam na wprowadzkę pewnego mebla. Jak to zobaczyłem, to kurwa oczom nie wierzyłem. Do mojego mieszkania, czyli do pokoju obok, za ścianę, tam gdzie spałem,
Mhm.
Fortepian.
wjeżdża fortepian.
<laughs>
Więc mniej więcej od godziny 19 albo 20 do godziny 22:30, 23 albo 24, albo i nawet prawie pierwszej w nocy było coś takiego. Tą, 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 la, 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 la.
I ty, Artur, w reakcji na to nie zrobiłeś na początku nic.
Ja w ogóle nie zrobiłem nic.
Nic. No właśnie. I potem minęło kilka dni
Nie kilka dni. Ja wytrzymałem, aż sam się dziwię, że tyle wytrzymałem, tej prawie codziennej, wieczorno-nocnej udręki jakieś 3 tygodnie, może 4. W końcu nastąpiła erupcja Wezuwiusza.
i powiedz teraz, co zrobiłeś.
Wieczór, który wyprowadził mnie całkowicie z równowagi. Jestem sobie w domu, jest już wieczór, jestem sam. Nagle otwierają się drzwi i słyszę, że wchodzą. Po prostu chciałem spokojnie sobie spędzić tą resztkę wieczoru i usnąć. I nagle za moją ścianą ja słyszę dźwięki fortepianu.
I grają, no.
Już nie wystarcza bezprzewodowy głośnik, który przytykałem do ściany i puszczałem behemota.
No dobra. A, czyli od tego się zaczęło. Ty zamiast zapukać, powiedzieć przepraszam, przestańcie grać, ty behemota puszczasz.
To najpierw Behemota puszczałeś.
Nie, ponieważ myślałem, że coś tak chorego, co oni robią,
Co chorego.
będzie aż nadto oczywiste dla nich, że nie powinni tak robić.
Ale chore to by było, jak ja bym stał człowieku na golasa w pokoju i robił przez 2 godziny, to wtedy byś miał takie rzeczywiście pojeb.
No mniej więcej taki hałas miałem co wieczór.
A jak ktoś gra tak ładnie,
To, co pokazałeś przed chwilą.
takie tak?
Nie, takie miałeś jak to, co teraz gra.
Nie, do tego było śpiewanie.
Piękne granie. No i dobra, i co zrobiłeś?
Przez 10 minut przez ścianę zjebałem ich w taki sposób, że straciłem głos.
Ty chory jesteś.
Czyli krzyczałeś do ściany, tak?
Że straciłem głos do nich przez ścianę.
Stałeś przed ścianą swojego pokoju.
Na golasa?
Nie, ja chodziłem jak nakręcony, 2 metry w
Aha.
A, chodziłeś dookoła w kółko i krzyczałeś.
lewo i w prawo. No.
Przywróć ten moment, tamtą energię.
Nie powtórzę tego, to nie zrobię ci tej energii, bo to zbierało tygodniami we mnie.
Ale tak...
Ludzie mają pasję, chcą ją rozwijać, a tu ciot im ze ścianą świruje pawiana.
<laughs> Artur, no powiedz, spróbuj chociaż, no.
No nie spróbuję, no nie.
Zagraj to. Dlaczego?
No nie da się, to zbierało tygodniami.
A możesz spróbować? Dobrze, no spróbuj. <laughs>
Jak się kurwy jebane natychmiast nie uspokoicie, to pójdę kurwa i was zajebie! Ciebie ty kurwa mała suko i ty skurwysynu pierdolony! Wylecisz z okna razem z tym fortepianem! Kurwa mać, żeby mi to było ostatni raz! Jak jutro wrócę, zobaczę ten fortepian i was kurwa grających, to was kurwa zajebie! Albo na podwórko, albo kurwa na ulicę! Z drugiej strony wylecicie kurwa z tym fortepianem na waszych rozjebanych łbach! Kurwy jebane! Spokój mi! Mniej więcej tak, ale to zrobiłem na 20%, bo ja opadłem z sił i miałem wszystkiego dosyć po tej akcji.
Ale człowieku, to się puka najpierw. Ej, przeszkadzacie mi, no. Możecie przez...
Nie.
Gadałeś z nimi kiedykolwiek?
Nie. To były niereformowalne skurwysyny.
A skąd wiesz, gadałeś z nimi kiedykolwiek?
A próbuj się zreformować inaczej niż tym, kurwa.
Nie robił tego.
Nie.
Nie robiłeś tego.
Nie, ja ich wyciąłem ze swojego życia i nawet nie chciałem się z nimi mijać. Dlatego
Fuck.
Dlatego poniekąd
Jesteś kurwa madman. Madman.
przysłużyli się plusem sytuacji było to, że to właśnie oni wbili ostatni gwóźdź do tej trumny, którą było moje mieszkanie w tym miejscu i znalazłem sobie moje obecne mieszkanie, w którym prawie już 2 lata mieszkam.
Faktycznie, popierdoleni lokatorzy. <laughs>
Posłuchaj, kliknij w tego dziwaka w masce, jeżeli chcesz zobaczyć więcej filmów, i kliknij w tego kozaka w pomarańczowym, jeżeli chcesz zobaczyć poprzedni, bo może przegapiłeś.